Dziś w naszym stałym cyklu wykładów krótko na temat tajemnic techniki piłkarskiej. Często oglądając mecze w telewizji czy na stadionach nie zdajemy sobie sprawy, ile wyrzeczeń i poświęceń kosztuje każdego piłkarza utrzymanie się w dobrej formie. Dobry szkoleniowiec jednak wie, że ostre treningi prowadzą często do tak zwanego przetrenowania. Oto przykład. Zbyniu, dasz radę, dasz radę, to już ostatnia kolejka. Końcówka meczu. Dawaj, dawaj, naprzód, naprzód. Nie na aut, nie na aut, z woleja go, przewrotka, przewrotka za... Gol, brawo! Mecze piłkarskie charakteryzują się często ostrą i brutalną walką. Zawodnicy koszą i faulują się wzajemnie. Jeżeli któryś z zawodników zachowa się tuż przed bramką wyjątkowo nie fair, sędzia dyktuje karnego.
Zała, zała, śpiewa z nami. O, no co jest, Heniu? Przychodzisz pod koniec meczu, my tu już lecimy trzecią kolejkę.
No widzę, widzę, ale bramkarze nie chcieli mnie wpuścić.
A, to musisz koniecznie strzelić karniaczka.
W trakcie meczu na boisku ważny jest każdy piłkarz. Nie ma gorszych bądź lepszych pozycji. Ważny jest bramkarz, stoper, pomocnik, napastnik. Idolem piłkarskich stadionów, ulubieńcem kobiet i kibiców jest jednak król strzelców.
Zenek to wspaniały strzelec. Podczas jednego meczu mi i Kryśce strzelił dwa gole.
Witam Państwa w wieczornym wydaniu Wiadomości bez kości. Miniony piłkarski weekend przejdzie do historii ortopedii jako rekordowy pod względem złamanych kości na stadionach. A oto wyniki sobotnio-niedzielnej rundy spotkań. Kciuk Stalowa Wola, kolano Bytom. szesnastu zabitych, trzydziestu rannych, sto dwadzieścia wybitych zębów. Maczuga Pyrzyce, Oklaj Wyziewy. Połamane ławki, bestialsko skopany pobliski ogródek. Sznyt Mezowo, Kac Suwałki. Zbiorowe złamanie przysięgi harcerskiej i przywiązanie sędziego do muszli klozetowej. W tej chwili widać już jasno, że do pierwszej ligi wejdą kibice Maczugi Pyrzyce, a mistrzem Polski prawdopodobnie zostanie oddział prewencji stołecznej policji. W naszym studio jest już redaktor Joanna Macaj i jej gość.
Witam Państwa. Moim gościem jest major Antoni Śruba, specjalista od zaprowadzania porządków na stadionach. Panie majorze, proszę nam opowiedzieć o swoim najnowszym wynalazku do usuwania chuliganów z meczów piłkarskich.
O, z przyjemnością, panie redaktor. Otóż wspólnie z kolegami z komisariatu numer czternaście skonstruowaliśmy taki oto odkurzacz-usuwacz. Ten odkurzacz wsysa Kibiców i ich y, utylizuje. No wiadomo, że y, problem y, utylizacji kibiców jest podstawowym problemem ochrony środowiska na stadionach.
W środowisku sportowym mówi się, że pański odkurzacz nie zawsze usuwa ze stadionów to, co powinien.
No, trochę w tym prawdy, rzeczywiście, no nie jest to jeszcze urządzenie do końca doskonałe, cały czas pracujemy nad różnymi poprawkami. No, zdarzało się, co prawda, niezbyt często, że mój odkurzacz wsysał także sędziego i kilku piłkarzy. <laughs>
Dziękujemy panu za rozmowę.
A ja już dziękuję Państwu za uwagę i przypominam, że w nocnym wydaniu magazynu Wiadomości bez kości podamy dokładne wyniki bijatyki na stadionie w Supraślu.
Strzelali Luis Enrique, Hugo Sanchez, Alcorta i główny bohater tego widowiska Emilio Butragueño, który z karnego zdobył swego sto dziewięćdziesiątego pierwszego gola.
Przypomnę Państwu.
Wszystko krzyczało w nim.